Wybrałem to miejsce, żeby pokazać wam taką ciekawą roślinkę, bardzo niezauważalną. Ona rośnie wszędzie, na polach, na łąkach, ale taka tutaj przy plocie, przy ogrodzeniu przynajmniej widać. Tu przy drodze właśnie rośnie. O, droga jest. Nazywa się czerwiec trwały. Czerwiec to no pokazujemy, no jest czerwiec, to czerwiec, nie? Tutaj przybliżę się trochę do niej. Malutka taka roślineczka, która naprawdę na łąkach można nie zauważyć ją zupełnie. Żeby zobaczyć, to jest teraz ona w trakcie kwitnięcia. Kwiatów, no mikroskop trzeba, a nie telefon. No ale widać, nie, że tutaj malusieńkie takie kwiatuszki. No i sama ona jest taka zupełnie mała, jak mech, o tutaj, jak ręki, widzicie, to ten czerwiec trwały. No i co byś takiego to było? Znana, nieznana, nie wiem, ale powiem, że działanie ma... To jest roślina z rodziny goździkowatych, trzeba powiedzieć. Także no taka ciekawostka. Jakie działanie ma? No działanie przede wszystkim rozkurczowe na mięśnie gładkie przewodu pokarmowego, dróg moczowych, układu oddechowego. Ma działanie wykrztuśne. Ma działanie moczopędne i wyraźnie żółciopędne. Wzmaga procesy detoksykacji organizmu. Dobrze sobie radzi z wolnymi rodnikami. W общем, to takie przeciwzapalne działanie ma, mocne. No i ochronne na miąższ wątroby, nerki. No i też jest napotne i przeciwgorączkowe. Taka niepozorna, malutka, ale no niezła. Ja ją stosuję bardziej tako jak zioło wątrobowe, bo po prostu no, jest żółciopędne i w tych mieszankach wątrobowych sprawdza się. Jako wskazanie, no tutaj doktor Różański mówi, że stany zapalne dróg oddechowych, infekcje układu moczowego, kamica moczowa, żółciowa, stany skurczowe w układzie żółciowym i moczowym. No, zgadza się, no, rozkurczowo to rozkurczowo, żółciopędnie to żółciopędne, więc no, można pozbierać, poscinać nożyczki <laughs> albo czymś. No malutka taka, no trochę można mieć ze sobą. Można robić odwar, napar, tak samo. No i doktor Różański podaje, że z maceratu robi się taki syrop na miodzie. Można u niego przeczytać, tam ma takie recepty swoje. Także jak ktoś zobaczy, czerwiec trwały to się nazywa, takie teraz w czerwcu kwitnie, no pewnie od tego. I kwiatuszki po prostu z mikroskopem trzeba pójść, no.